Siemano, właśnie skończyłem live'a. No w sumie nie właśnie, jakieś dwadzieścia minut temu. To, co się działo na tym live'ie, mogę śmiało powiedzieć, najlepszy live do tej pory. Naprawdę, naprawdę. Dostałem rajda od naprawdę sporego youtubera, bo prawie dziewięć tysięcy subów, ale to w dalszej części materiału tego filmu. Co? Ogólnie, no był event, nie? No i w sumie nic nie dodali. Serio. Serio. Żartowałem, co wy sobie myślicie? Se jaja robię. Nie, ogólnie. Ej, wejdziemy do jaskini, bo tego akurat nie sprawdzałem. Co mogło być trochę głupie. Ale dobra, wchodzimy do jaskini. No i tutaj nic nie dodali, dobra. Tu jest to samo. Wszystko to, to co było, to było. Ale co dodali, już wam pokazuję. Już wam pokazuję. Mamy tak. Hidden Underwater World, czyli ukryty podwodny świat. Kraken Egg. Będę wam tłumaczył. Kraken to po prostu duża ośmiornica, czyli po prostu yy, ośmiornica całej... <laughs> Dobra, nie, nie będę tak robił, nie będę tak robił. Jak, jak coś, w tym momencie Sugar Apple jest w Grow a Garden. Jak myślicie, co powinienem zrobić? Jabłko, jabłko, Sugar Apple, Sugar Apple, Sugar Apple, tak jest! Jutro ogólnie live z Grow a Garden, zapraszam. Dobra. Ale to nie jest o tym film. Co ja tu w ogóle robię? Wychodzę. <laughs> Dobra, jestem już. Jestem już, jestem już, sorry. I pozdro dla widza, który dał info o Sugar Apple'u. Sorry, trochę mi palma odwaliła, ale czasem tak jest. Dobra, więc wracamy. Co dodali? siedem nowych petów, Summer Card yy, Minigame, Underwater yy, Global Shop, to jest ciekawe. New Supreme Pet, to nowy ten. Two Summer Upgrades. Ej, tego nie widziałem. Faster Pirate Shop Restock, Extra Summer Reward. No to co, nie? Kupujemy. Tylko ja tego nie widziałem, nie? Ja tego nie widziałem. Jak ja mogłem tego nie widzieć, nie? Ty... A o co chodzi z tymi nagrodami? Nie mam pojęcia. Dobra, to nieważne. Tego w ogóle na live nie, nie sprawdziłem, trudno. Together with company, find case and unlock e, extra boost. Aha, to ludzie wszyscy mają... Okej, dobra, zaraz zaraz wam wytłumaczę. Last week of the weekend, e, book fixes, new, new code, new code mam, to wam pokażę. Rakieta plus more, rakieta plus more, nie mam pojęcia, co to jest. Patrzcie, tu macie ośmiornicę, wchodzicie do ośmiornicy, ale czekajcie, bo ja tej ośmiornicy nie widziałem.
Nie ma tu przypadkiem niczego, nie ma tu na przykład kodu na, nie wiem, darmowe milion Robux. Luźna propozycja. Jak nie, to wchodzimy tu i mamy świat, mamy świat, mamy świat. Mamy tutaj to z tymi kluczami, mamy ten shop, ale to jest global, nie? Czyli jak tu macie, bo to są naprawdę mega nagrody, ale to jest global, czyli są trzy na cały świat. I wiecie, to żeby coś tu dostać, będzie mega ciężko. Tak się prezentuje nowe jajo, takie Kraken Egg. Takie pety są, zaraz wam pokażę. Mamy już Eternala, brakuje nam Secreta i Divina. Yy, wygląda tak Eternal, wygląda tak Toxic Mythical, już Toxic Mythicalów mamy dwa. Tak wygląda zwykły Shiny. Let's go! Tu sobie otworzymy. Dobra, no i co? Shop mamy, tu są kart minigame, ale wiecie co? O, mogę wam pokazać. To jest coś takiego i wybieramy trzy. Raz, dwa, trzy. I dostajemy te nagrody. Te nagrody, a resztę po prostu nie ma. Pokazuję nam, jakie mamy. I niestety grałem w to. Tak to bym wam... A mogę! Dobra! Patrzcie to, patrzcie to. Teraz arbuz, okej, okej, okej. Gdzie mam zaznaczyć? Gdzie mam... Myślicie, to będzie dobre miejsce? Dobra, proszę, proszę! Nie. I jak myślicie, gdzie? Gdzie? Gdzie pierwszy? Nie no. A patrzcie, jakie nagrody tu są. Patrzcie, jakie... Akurat i tu i tak były kiepskie nagrody. Ale dobra, bo tu się co jakiś czas odświeża. To sobie potwieramy te za sto milionów, bo teraz wydałem. Jakbym wiedział, że to jest, to bym nie kupywał tamtego. Dwa Pineapple Exclusive Egg, let's go. Chociaż to i tak słabo jest, naprawdę. Jeden, pięć tych. Bo na przykład w tym za bilion. Ej, to chwila, tak jest. To wiecie, to dla kontentu wam pokażę, bo tu mam tego. Let's go. Tu, tu, tu. Wow, mega drop, co? Patrzcie to. Dobra, w next rundzie otwieram trzy tak, tylko na dole. Patrzcie, tu. Raz, dwa, trzy. <laughs> Dobra, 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 nie. Uff, dajcie. Coś tu, tu i tu. Patrzcie, jakie mi... Nie będę brzydko mówił, nie? Bo ja nie jestem człowiekiem, co będzie brzydko mówił. Szczególnie na odcinku na YouTubie, ale takiego pecha to nikt nie ma. Takiego pecha jak ja to nikt nie ma. Tu no, normalnie możecie mieć premium ega tego za Robuxy Możecie mieć naprawdę, o, dziesięć jaj. No i dziesięć jaj to jest naprawdę coś, co bym chciał za każdym razem dostawać. dziesięć jaj to jest porządny drop. I ostatni raz, bo więcej już nie mam. trzy i tu na środku. Niestety. I co mogłem mieć, a czego nie mam? Chociażby Insane Smoothie, nie? Naprawdę to jest fajna rzecz. Tu mamy to yy, z tym, ale to chyba jest global, czyli wszyscy ludzie na świecie. Tak zrozumiałem z tego. Together with communi- community, find case. Więc tak to rozumiem, nie? Tak to rozumiem. Miejmy nadzieję, że o to w tym chodzi. Tu wiecie, z jajek macie z, yy, z tych map, znajdywania tego, z dungeonów i z ścinania drzew. Tu ten sklep to wam pokazałem. Hmm, czy coś tu dodali? Zobaczmy sklep, bo przecież każdy... Patrzcie, ile mam... Co? tysiąc dwieście czterdzieści jeden. Jak to się stało? No, byście byli na live, byście wiedzieli, nie? Byście byli na live, byście wiedzieli, nie było was na live, nie wiecie. Trudno. Tu jest dalej Summer Pack, w ogóle ten Summer Pack da się, da się za to kupić. Więc chyba sobie pozbieram na to, bo to się opłaca, bo patrzcie. To znaczy macie Pirate Egga yy, za tą samą cenę plus tego, a ja tu trochę... Aha, to jest drugie konto, okej, to tu żadnych tych nie mam. Czemu ja w ogóle na drugim koncie? Dawaj mi to. Yy, no, ale wiecie, o co chodzi, bo ja tu większość tych mam. No, to kurde, fajnie by było, fajnie by było. I może bym otworzył, może bym otworzył. Tu mam sto siedem tych jajek. Otworzymy sobie trzy. Otworzy, otworzymy sobie trzy, chociaż i tak zostawiam na specjalny odcinek poświęcony. Dobra, jeszcze trzy, jeszcze trzy, jeszcze trzy. Uzbieramy może tak sto pięć. Dobra, to do, do równego. Jeden i z tego dropi Supreme. Golda, patrzcie to. No prawie, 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 prawie. Dobra. <laughs> Ja się nie poddaję, wiecie o tym. Ja się nie poddaję, ja się nie poddaję. osiem, trzy, jeden, jeden. I patrzcie. Mamy coś. Mamy dwa takie. Dobra, nie, ta gra jest takim skamem. Wiecie, ile ja tych jaj otworzyłem? A to są pierwsze te pety. Ja nigdy tych petów nie miałem. Ale one, jak patrzyłem, to one są nic nie warte, te mythicale już. To <laughs> one mają tylko dziesięć bilionów, nie? Trzymajcie mnie, trzymajcie mnie. Chociaż Toxic to by miał ile? czterdzieści bilionów. No to Toxika takiego bym chciał. Toxika bym akurat chciał. Bo on by był dobry do rebirthów. Dla mnie, nie? Bo ja mam słaby skład. W porównaniu do ludzi, w większości.
O, zmęczyłem się tym gadaniem. Mam nadzieję, że wam się odcinek podoba. Jutro, czyli w sobotę. Jutro albo dzisiaj, bo nie wiem, czy to wstawię jeszcze dzisiaj, bo mamy dwudziestą, dwudziestą drugą godzinę. Ale może postaram się jeszcze dzisiaj. Ewentualnie, wiecie. No wiecie. Aktualnie na Discordzie naszym Owocki Szymsa, jakkolwiek ta nazwa brzmi. Ta nazwa chyba będzie do zmiany, bo mi się powoli średnio podoba. Dajcie znać w komentarzu, czy Owocki Szymsa mogą być. Właśnie, co wam miałem pokazać? Ale dobra, miesza. Giveaway na Discordzie, wchodźcie. Giveaway na peta. Co wam miałem pokazać? Chwila, nikt, nikt nie widzicie. Patrzcie to. Patrzcie to, patrzcie to, patrzcie to, patrzcie teraz. Patrzcie, youtuber, Kamyk, podłoga King, osiem i osiem przecinek czterysta prawie subów. I czekajcie, czekajcie, czekajcie. Aha, wy tego nie słyszycie, czekajcie. Dobra, teraz to wyłączę.
Spać, bo już chyba będzie koniec powolutku.
Czekajcie, czekajcie,
Więc widzowie, możecie sobie widzowie co zrobić.
czekajcie, czekajcie.
Możecie sobie widzowie, możecie sobie widzowie radzika do pana kolegi.
Dobra. O, o.
Zróbmy sobie tego radzika do pana kolegi, o którym mówiłem właśnie.
Słyszycie?
Więc zrobimy sobie do niego.
Słyszycie?
Nazywa się Szyms dwa siedem.
To ja!
Więc wbijcie sobie do niego, napiszę mu wszyscy pozdro od Kamyka. No i co?
Pozdro od Kamyka.
Widzimy się już jutro, widzowie, bo jak
I teraz robimy tak, panowie. Panowie i panie i ktokolwiek, kto to ogląda, mogą być kosmitki, kosmici, wiadomo, o co chodzi. Wchodzimy w wideo, wchodzimy w jego najnowszy filmik, czyli otworzyłem sto free to play exclusive jajek i dostałem coś tam. Co dostał, nie będę spoilerował. Bierzecie, klikacie łapka w górę i piszemy pozdro od Szymsa. Pozdro od Szymsa. <laughs> Proszę napiszcie, chociaż żeby trzy komentarze były, bo jak tylko ja napiszę... Dobra, ja napiszę później, ale napiszcie pozdro od Szymsa. Pozdro od Szymsa napiszcie. I to jest wszystko w tym odcinku, nie? Trzymajcie kciuki, żeby nasza kariera wspólnie się rozwijała. Jutro widzimy się w sobotę na live z update'u w Grow a Garden. Zobaczymy, jaki będzie, zobaczymy, co się będzie działo. I co? Siemano, lecimy. Siemano, siemano, jeszcze raz siemano.